Siemaneczko, z tej strony DZIEJUŚ, zapraszam was na mój 12-godzinny live, który odbędzie się 31 sierpnia o godzinie 10. To jest live z okazji 20 koła subów, więc dziękuję wam wszystkim pięknie, że tyle subskrypcji udało nam się zebrać na tym kanale. Zapraszam was wszystkich. Top 3 donatorów zgarnia nagrody, top 1 moderator plus koszulka, top 2 czapka, top 3 kubeczek. Więc zapraszam wszystkich, będzie na pewno super. Siemanko, z tej strony DZIEJUŚ, witam was w kolejnym odcinku z serii Polski Rolnik, słuchajcie. Ostatnio wapnowaliśmy całe pole. Ja po odcinku skończyłem to wapnować. Jest fajnie ogarnięte to wszystko. Tam, gdzie pominąłem, to dokończyłem. Zobaczcie, jak ten Ursusik się prezentuje tutaj przez okno. Spójrzcie tylko, jak on jest piękny. Ale swoją drogą, jak było wapnowanie, no to trzeba dzisiaj to zaorać, tak? Trzeba to przeorać. Więc, oj, ja tu nie czekam na nic. To ja się biorę za robotę, słuchajcie. Mamy kolejny dzień, dobra, siadam do ciągnika. Palimy maszynę łachudrańca. Nie no, nie łachudrańc, naprawdę jest dobry ciągnik. Złego słowa o nim nie mogę powiedzieć. Ja sobie tak przy domku zaparkowałem, dobra, do przodu. Nie zahaczę o to donicę? Nie zahaczę. Tu się nie ma, wiecie, co cackać, tylko to trzeba jechać, trzeba robić, bo ja nie lubię tak się opierdzielać. Tu ma być odcinek w polu, a nie tam jakieś sranie w banie, za przeproszeniem, nie? Dobra, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze, dobra, poszło. Okej. Oj, czekajcie. Jeszcze wszystko dobrze podpięło. Dobrze? Dobrze, a jak się miało źle podpiąć? Tak jak ja podepnę, to nikt tak nie podepnie, słuchaj ta. No i dobra. O kurde, no i dobrze, że kołem przydupcyłem, a nie pługiem, nie? Dobra, opa, i wyjechali my. Wyjechali my i dobra, możemy gnać na pole. Jadę tu przez za stodola, słuchajcie, nikt się na mnie nie pogniewa. To sąsiedzi dobrzy są, to oni co mają się na mnie gniewać za to, że ja tu po stodolach będę jeździł. Lecę tutaj, opa, o kur, o kur, o kur. Dobra, opanowałem. A co? To ja nie przejadę, on tu te samochody robi, ten mechanik. No to lipa. No to lipa. A tam jest przejazd? Bo ja nawet nie wiem, to jest tego Pyszka. Nie, nie przejadę, muszę jechać normalnie. To widzicie, no myślałem, że przyjadę, tu się kurde porozstawia jakieś tam podnośniki, kobyłki, nie kobyłki, te najazdy i to widzicie, jak to poszło. Dobra, to ja jadę tędy, no. Już tu... Boże święty. Dobra, ja wyjadę tędy. Słuchajcie, wszystko na przeszkodzie mi dzisiaj stoi, wszystko na przeszkodzie. Już dzisiaj piąty odcinek nagrywam, z czego jeden poszedł do kosza, bo mi prąd wywaliło przez burzę, znaczy przez deszcz. Więc ja już mam kora trochę wypiętego. O co ja się tu zablokowałem? Przecież to jest niemożliwe. Przecież to jest niemożliwe, żebym o cokolwiek tu się mógł zablokować. Słuchaj, to o ten... Nie, no o ten płot też. Znaczy o płot. Boże, co ja mówię? O słup. Też nie, dobra, się wychylę. Jedzie, stój.
Stój, dobra, puszczamy. Puszczamy. No, aha, to mnie puszcza i mi trąbi, tak? Taki jesteś? A, ten będzie trąbił? Dobra. Oni nie rozumieją tego, wiecie, no, farmerskiego life, tego lifestyle'u, tego, wiecie, sposobu bycia, no tak to bym tu wyjechał. Trudno, no. Oni to trąbić, trąbić i trąbić. Oni by tylko trąbili, a niech te klaksony mi się popalą łachmytą. Słuchajcie, ja tu też gnam przez to wiedzie, bo to, no ja nie mam czasu też się pierdzielić z tym, żeby tu powoli jeździć z tym pługiem, tam trzeba jechać, a nie ten. No, więc pewnie też możecie zauważyć, jestem w jednej czarnej koszulce przez cały czas, no to dlatego, że to odcinki lecą ciągiem. Jest 17:20, a do nagrywania usiadłem o godzinie 13:00, więc już 4 godziny. 4 godziny. No to miałem małą przerwę, dwie małe przerwy miałem. No i jeden odcinek poszedł do kosza się rypać. Jestem, znaczy już mi przeszło, ale na początku byłem strasznie rozwścieczony. Tam cały czas policja u kogoś jest. Co bym nie przejeżdżał, to pały u kogoś są. Czy to może straż? No nie, no chyba policja, brzmiała jak policja. Chociaż po tym dźwięku to niby da się rozpoznać, no ale ja to do końca to nie wiem. No to mnie kiedyś w szkole uczyli, że to da się rozpoznać policję, karetkę i strażaków. Ale ja to powiem wam, że ja zbytnio nie wiem, jak to się rozpoznaje, więc to już nie do mnie takie rzeczy. Bo jak wiecie, napiszcie w komentarzu, jak wy wiecie takie rzeczy. Zostawcie też łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarzyk, bo będzie mi miło. To jest jedyny powód, dla którego was proszę, bo będzie mi miło. Bo będzie mi miło, więc poprosiłbym naprawdę łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Bo te wszystkie fajne rzeczy, które wy możecie tutaj zostawić, a wy tego nie robicie, bo ja widzę, że wy tego nie robicie, bo wam się nie chce, jesteście leniwi niektórzy. A to was nic nie kosztuje, naprawdę. Dla tych, którzy to robią, to z całego serca podziękowania dla was, kłaniam się bardzo nisko, buziaczki dla was, a dla tych, którzy tych lajków, komentarzy, subskrypcji nie zostawiają, to my się chyba nie polubimy, koledzy, to my się chyba nie polubimy. Dobra. I słuchaj to, i lecimy. Dobrze, że to te pole jest równiutkie. Jakby mi przyszło orać te pole, co ja je siałem tam kilka odcinków temu, no to by była taka kaplica. To ja bym się chyba popłakał, bym się chyba poryczał, nie? A tak, to jest w miarę git. Oj, nie złapało, bo się drapałem po główce. Po mojej Bożej, jak się mówi na głowę? Saganie, po moim bożym saganie. Bo mi już słów brakuje naprawdę. Już dzisiaj jestem wymęczony, to już chyba ostatni odcinek, który ja dzisiaj nagrywam. Albo przejdę się na siłownię. Jak wrócę, to nagram jeszcze, bo ja chcę naprawdę jak najwięcej tego ponagrywać, żebyś mieć spokój, spokój, spokojną głowę, spokojną baśkę. A ja też jutro jest 21, to ja muszę jutro się pakować, żeby 22 tylko wiecie, też ze spokojną głową. Chociaż nie wiem, po co tak się śpieszę, bo 22 ja wyjeżdżam dość późno, więc też mógłbym coś z rana nagrać. Sobie teraz tak uświadomiłem, że po co ja to tak na siłę, znaczy nie na siłę, no ale wiecie, po co ja tak się kurde śpieszę, jak ja bym to cholera jasna zdążył.
Patrzę, no widzicie, niby te pole jest proste, a tu jednak kurde trochę schodzi. Jednak deczko kurde schodzi mi. Patrz to, jak to krzywo wygląda, jak się do tyłu oglądam za siebie. Nie no karamba. Nie no karamba, ale ten ciągnik sam ściąga, muszę koła powyważać w nim. Bo zobacz to, ja chcę prosto jechać, tu kierownica jest o. Na zicher, na prościutko, on nie jedzie prosto, on jedzie sobie jak chce. Jak mu się tylko żywnie podoba, tak on jeździ, tu patrzę. No dobra, teraz już chyba wyprostowałem go w miarę, ale nie podoba mi się to wcale, kurde, nie podoba, że on tak swawolnie, słuchajcie, zapierdziela, nie? No i dobra, no i tu jedziemy, tu robimy, bo tutaj mało nam do roboty zostało. Już nam mało do roboty zostało, słuchajcie, mam nadzieję, że w tym odcinku te całe pole przeoramy. A jak nie, no to będzie Lipton, to będzie lekka lipa i ja będę smutny z tego powodu, nie ukrywam, że raczej mi się z tego powodu nie cieszę, jakbym tego pola dzisiaj nie ogarnął. Bo ja mam co robić, ja mam co robić. Ja od 12 lat jem sobie co chcę, ale wy tego nie rozumiecie. Ale wy tego nie rozumiecie, przepraszam, ale naprawdę dzisiaj jestem odklejony już. Mnie to już dzisiaj odkleja tak grubo, na grubo mnie dzisiaj odkleja. No i dobra, no jedziemy, bo to jest zagonówka, to nie jest obrotówka, bo ja nie lubię obrotówek. Kto z was lubi pługi obrotowe? Ja nienawidzę obrotówki. Oj, tu wapna komuś sypnąłem, ale raczej się nie pogniewa chyba. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście team obrotówka, czy team zagonówka. Bo ja zagonówki wolę. Jestem zagonowy chłop. Zagonowy chłopak, a nie tam obrotowy. Ja nie obrotny. Ja zagonowy. No i dobra, no i poszli konie po betonie. Ja się wychylę tutaj. Ja lubię się wychylać, jak ja coś robię, naprawdę. Wolę się wychylać, niż do tyłu patrzeć. Wygodniej mi tak. Ja tutaj, o, lewa rąsia na kierownicy, lewa rąsia na kierownicy, prawa tutaj główka doklejona do szyby i patrzymy. Zawsze jak wyprzedzam, na przykład, to też tak się doklejam, słuchaj, to do szyby, aż główkę o szybę dotknę, żebym ja widział, czy nic nie jedzie naprzeciwko. Żebym ja wiedział, czy ja mogę bezpiecznie wyprzedzić, bo to czasami można też wyprzedzić niebezpiecznie. Chociaż nigdy mi się nie zdarzyło, nie? Ja akurat przy wyprzedzaniu jestem bardzo, bardzo ostrożny i taki bardzo, bardzo, wiecie, skrupulatny. Nigdy, nigdy tam, wiecie, nie wyprzedzam z nadzieją, a może zdążę, a jeszcze się wcisnę, tylko ja wyprzedzam zawsze, jak wiem, że na 100% zdążę wyprzedzić, że nie stworzy to w żadnym stopniu jakiegoś tam zagrożenia w ruchu, czy dla mnie, czy dla innych uczestników dróg. Nie, bo akurat wyprzedzanie uważam, że to jest uważam, że wyprzedzanie jest manewrem niebezpiecznym. Szczególnie jak masz tyle koni w przód napędzie i morda sunie od prawej do lewej strony. I czasami przy wyprzedzaniu się gaz wciśnie, to się można zdziwić, że jeszcze skręcić, a samochód twierdzi, że nie, że on wcale nie chce skręcać, że on będzie prosto jechał.
Czasami są i takie sytuacje, dlatego przy wyprzedzaniu trzeba uważać, słuchaj ta. Bo to naprawdę się można przejechać, nie? Że samochód przodem pociągnie mordą, jak masz przód napęd i tyle. On stwierdzi, że on jednak nie chce jechać tym torem, którym ty chcesz, tylko on ma swój własny tor. I to ty się musisz dostosować do tego toru, albo umieć na tym zapanować. No ja umiem panować, więc nie mam tego problemu, ale jakby ktoś nie umiał, to naprawdę się można zdziwić, się można nie lada zaskoczyć, słuchajcie, i to negatywnie bardzo. Bo to myślę, że to nie jednego takie wyprzedzenie mogłoby pokonać. Dobra, elegancko, elegancko, by nie robić tylko omijaków, bo jak będą omijaki, to ja będę niezadowolony. To ja będę niezadowolony, będę płakał, dobra. Tu jest skyrpa, żeby skyrpy nie spierdzielić. Ja tu cofnę deczko, dobra. Tu sąsiada pole, żeby... Znaczy sąsiada, no ja pole, no czyjeś, no ale w zasadzie skoro jest obok mojego pola, albo moje obok jego pola, to jesteśmy sąsiadami polnymi. Nie domowymi, tylko polnymi, no i jesteśmy sąsiadami. Go na polu spotkał, się przywitał, powiedział: cześć sąsiedzie, co słychać, jak tam rośnie, jak tam wszystko tego. Bo to trzeba też być w życiu, słuchajcie, życzliwym i empatycznym, to też pamiętajcie przede wszystkim, nie? Żeby w życiu być miłą, dobrą osobą. No i dobra, elegancko. Elegancko. Bo tak to można robić, ja wam powiem, że tak jak tutaj jest potegowane, powapnowane, to idealnie, idealnie widać, gdzie trzeba jechać. Więc ja nie wiem, czy ja muszę częściej wapnować, żeby omijaków nie robić, tak wam powiem. Chociaż i tak na pewno się zdarzy. Ja jestem przekonany, że taki omijak będzie. To bez tego to by się nie obyło, słuchajcie. No bez tego to ja nie umiem robić, nie? Bez omijaków. Ale spróbujmy to tak w miarę wyrównać. Może mi się uda. Żeby to O, patrz to, jak tu kurde kabina podskakuje. O pierdzielona, o skubana. Żeby to wyrównać, żeby to, wiecie, w miarę prosto potem jeździć. Już widzę, że mi się nie uda. Jakie małe ruchy kierownicą musiał robić. O kurde, jakie tu kamienie są, jakie tu są kamienie, to trzeba będzie przecież odkamienić to. Będziemy pole odkamieniać. Normalnie biorę ten dopralek, Calgon i będziemy odkamieniać, słuchaj, ta glebę, bo to kamieni to jest to niemiara, ja widzę. Okropnie dużo tych kamieni, ale tylko łeb mi podskakuje. Zobaczcie to. No to nie zapowiada się ciekawie, no dobra. By to szło jak najrówniej. Mam nadzieję, że z przejazdu na przejazd to się będzie wyrównywać. Bo chciałbym, żeby to się nie było pierdzielenia tutaj z tym, słuchajcie, za dużo, nie? Bo też mi się nie uśmiecha cały czas kręcić to fajero w prawo i w lewo i w górę i w dół. I na lewo, na prawo, w górę i w dół. Ta, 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 ta. Kawy wypiłem, to trochę energii mam, powiem wam, że to nie wiem, czy jeszcze z odcinka nie pyknę, jak nie dwóch.
Ale to już może z serii Rolnik z Podlasia, bo dzisiaj tylko nagrywam to. A przydałoby się też Rolnika z Podlasia gdzieś tam w play, żeby było. No zobaczymy, jak ta seria pójdzie, jak będzie gorzej od Rolnika z Podlasia, co wątpię, no to będzie lipa, to będzie kaplica, to się troszeczkę załamę, nie ukrywam. Bo ta seria ma potencjał. Ta seria to jest taki diament, który trzeba dobrze wyszlifować. Ale nie wiem, czy ja dam radę go tak wyszlifować, jakbym chciał, nie? To też jest kolejna sprawa. Słuchaj, ta, patrz to, no, fajnie na tych obrotach, tak te cykanie, to wszystko jak to brzmi. To jest coś pięknego, słuchajcie. Coś pięknego, dobra. To już pług trzeba będzie opuszczać powolutku. I lecimy. Opuszczony, opuszczony. Słyszałem, że się opuści, nawet nie muszę sprawdzać, ale wolę się upewnić. Mówię, że nie muszę sprawdzać i tak sprawdziłem. No nie, żebym sobie nie ufał. Ale wy wiecie, no to jest... Jednak lepiej czasami dwa razy sprawdzić niż raz zapomnieć. Takie przysłowie wam powiem. Ja wolę się upewnić, niż potem sobie w brodę pluć, że kurde nie sprawdziłem, żeś kurna go mać, no. Więc ja wolę to sobie na spokojnie sprawdzić, zobaczyć. Nawet drzwi od domu zamykam. Czasami wolę się wrócić do domu, jak gdzieś blisko jestem, się upewnić, czy na pewno je zamknąłem, bo ja mam jakieś dziury w pamięci. Ja czasami wyjdę z domu, nie pamiętam, czy ja drzwi zamknąłem. Albo z pracy, ja wyjdę z roboty, do samochodu wsiądę i mówię, ty, ja drzwi zamknąłem? Idę sprawdzać, no zawsze były zamknięte, ale wiecie, no wolę się upewnić, niż potem, żeby była zadyma, nie? Bo chałupy nie zamknę, to pół biedy, tam się nic takiego nie stanie, jakbym roboty nie zamknął, to opierdziel by był gruby, to ja bym się bał do pracy chyba wracać. Naprawdę. No ale to wiecie, no. Tego lepiej się dwa razy upewnić, niż potem sobie właśnie wpluć w brodę, że kurde, mogłem to sprawdzić, tego nie sprawdziłem, że to nic mnie to przecież nie kosztowało, a nie zrobiłem tego. Często tak jest. Lepiej wiecie, na spokojnie, się nigdzie nie śpieszyć, bez popędu, bez napędu, bo to tak czasami lepiej wychodzi. Na przykład mi nagrywanie odcinków dzisiaj wcale nie wychodzi lepiej, bo już tu nie, ja nawet nie wiem, co ja gadam, ja nawet nie wiem, co ja tutaj pierdzielę wam naprawdę. Mam nadzieję, że taki format wam się podoba, takiego pierdzielenia Dziejusia, bo to ja gadam cały czas, jak na jakiś narwany, naprawdę. Znaczy na pewno są jakieś momenty ciszy, w których nic nie mówię, bo się skupiam, albo nie wiem, co powiedzieć, albo muszę trochę gardło sobie zrestartować. Bo to też gardło może wysiąść, nie? Przy takim ciągłym gadaniu. Dobra. No to jest strasznie męczące, no to gardło dostaje po dupie i to bardzo. A, rozumiecie, że gardło dostaje po dupie, nie? To chore. <laughs> I trzeba się pójść napić, trzeba chwilę w ciszy posiedzieć. No to też się nie da tak cały czas, kurde, gadać i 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 potem jeszcze gadać i gadać.
No, na przykład ja mam nos zatkany. Ale to pewnie przez to, że cały mokry dzisiaj byłem. Zaraz może jakiegoś TikToka nagram. Na TikTokach czasami nic nie mówię, to sobie TikToka może zaraz pierdzielnę jakiegoś strzelę, żebyście tam mieli co oglądać. Bo ja lubię TikToki nagrywać. TikToki to fajna sprawa, naprawdę lubię. Lubię te TikToczki czasami ponagrywać sobie, bo to mnie kręci. Bo nie, śmieszne są TikToki, ja to robię dla beki. Ja nigdy nie przykładam wagi do TikToków. Jak robię TikToki, to tylko i wyłącznie dla żartu, dla śmiechu. Zresztą wy, jak ktoś mnie obserwuje, to widzicie, jaki ja content robię. Że czasami nic nie gadam o tym TikToku. A i tak to robi tam kilka tysięcy czy kilkanaście tysięcy wyświetleń, nie? Dla mnie to jest chore w ogóle, że to takie gówno, za przeproszeniem, robi takie wyświetlenia. Bo moje TikToki są gówniane, ja się do tego przyznaję, ale ja specjalnie takie TikToki robię. Bo ja chcę taki content gówniany na TikToku prowadzić. Mnie to się podoba, mnie to śmieszy. Mam nadzieję, że was też, słuchajcie. Dobra, teraz fajery nie dotykam. Niech to się wyrówna trochę. No już widzę, że to w miarę fajnie równo idzie. Ale za to widzę, że to już do prawej strony będzie uciekać, więc będę musiał trochę kierownicę odbić delikatnie w prawą stronę. Żeby to wiecie, szło wyrównanie. Bo jak na razie jest lekka lipa. Mogę i nie całym pługiem brać, to się też nic nie dzieje, jak ta jedna skiba będzie robić po tym, co już było robione. No ale chcę, żeby to było w miarę wyrównane, słuchajcie. Żeby to się prościej robiło po prostu. No nie oszukujmy się, jak masz tylko do przodu, do tyłu, no to jest dużo prościej niż... O pierdzielone tego, zobacz ta. Tu nie przyłapałem, no i widzita. No i omijak jest, no i jest omijak. Cholera jasna, cholera jasna, co ja teraz zrobię, co ja teraz zrobię, jak zrobiłem omijaka, to już pole do kosza, to już pole już się nie nadaje do roboty przecież. To już te pole to przecież na śmietnik tylko. A już nie będę tam się cofał, żeby tego poprawić, bez przesady też. Mam nadzieję, że was nie denerwuje to, że się tak do tyłu obracam. Ale to jakoś tak, kurde, powiem wam, że to obracanie do tyłu to tak jakoś w nawyk mi tu weszło i ja muszę patrzeć, czy omijaka nie robię. Chociaż wiem, że nie robię, to i tak się muszę spojrzeć, czy na pewno go tam nie ma. Ale to widzicie. To tak jak na przykład gdzieś zakładacie konto i macie dwuetapową weryfikację, to ja taką dwuetapową weryfikację tu w polu robię, tak? Mimo że wiem, że to nie jest, bo widzę przodem, no to tyłem też muszę to zweryfikować, tak? Kod zabezpieczający podać. Wiecie, o co mi chodzi przecież, co ja wam tu gadam, wy głupi nie jesteście, to wy mądrzejsi ode mnie jeszcze jesteście, słuchajcie, co niektórzy. Jak nie wszyscy. I tak to wszystko tu wygląda, i tak to wygląda, i tak to robią, dobrze robią, dobrze jest. Dobrze robią, dobrze jest. Opa, by tu mijaków nie robić, ale tu są straszne jakieś takie kurde kolejne, zobaczcie, że po równym jada ten ciągnik cały chodzi, on cały drży, naprawdę, on zaraz jak miałby wybuchnąć, nie? On zaraz jak miałby wybuchnąć, no dosłownie, on chodzi i chodzi. No gość to telepie go z nerwów, słuchajcie, z nerwów go kurde telepie tutaj tego ciągnika. A pewnie dlatego, że ja tutaj <laughs> po tych jeżdżę, po tych kolejnach, słuchajcie. Nie się nie spojrzałem, mnie trochę energia poniosła i że nie spojrzę nawet gdzie ja jadę, jechałem aby jechać, a to też niedobrze, to trzeba wiedzieć, co się dzieje, trzeba mieć oczy dookoła głowy, trzeba być, wiecie, na ciągłym oriencie, to nie można się lagować, nie można tutaj się opierdzielać.
Idzie kozacko ta orka, no zejdzie na pewno długo. To myślę, dwa odcinki na tą orkę to przeznaczymy i to lekko ręką, bo to szybciej to się kurde tego nie da ogarnąć i będę ten ciągnik to będę musiał umyć na pewno, bo on już taki upierdzielony jest, że to aż wstyd takim w polu robić, nie? Więc ja nie wiem, czy ja zaraz nie pojadę po prostu na myjnię go umyć i wrócę na polu, żeby znowu go ubrudzić, no ale to żeby sąsiedzi w razie czego to widzieli, że ten ciągnik zadbany, że czyściutki zadbany, a że nie jakiś łachmytka tym ciągnikiem tu robi, nie? Bo powiem wam, że tak to lekka lipa. Dobra. Dobra, robimy, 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 robimy. I lecimy powolutku, powolutku. O co to było? O pierdziele, o pierdziele, ty. Czekajcie, muszę wysiąść zobaczyć. Cholera jasna, co to było? O Boże, jak ja kamień wykop... Panie. To po pługu będzie. To będzie po pługu. A ja pierdzielę tej, patrz to. Słuchaj ta. Dobra. O Boże święty, czekajcie, czy... Zaraz zobaczymy, czy on się w ogóle zmieści na ten. Natura. On nie wiem, czy on nie jest za mały, ten kamiutek. O, jest za mały, no. Nie, bo połamę. Ja muszę po łyżkę jechać. Dobra, no trzeba jakoś go kurna stąd wyciągnąć, no innej opcji to nie ma. O Boże, no wiedziałem, że coś się musi odpierdzielić tam. I pewnie pogięty jest pług. Zobaczę na podwórku, ale muszę łychę wymienić, żeby... Ojejku, dlaczego to nigdy nie może iść, słuchajcie, w dobrym tempie. W dobrym tempie i bez problemów. No ostatnio z wapnowaniem problemy, teraz kurwa, kamień wyrósł. Boże święty, no. I tak głupiego robota, no głupiego robota, no co wam mam powiedzieć. Oj, no muszę jakoś ten kamień wyciągnąć stąd, no ale ja mam widły do bel, to łychę wezmę, łychę ten kamień wyciągnę. I najwyżej trzeba będzie trochę przyklepać pług, nie? Mam nadzieję, że tam się nic nie upierdzieliło w nim. Ale zagrzmociło nieźle, nie? Huk tylko poszedł i się patrzy, a tam kurna kamień, no i to widzi to, no i taka to jest robota. Dobra. Słuchajcie, po co ja tak się śpieszę? No już teraz to popij wodą, już teraz to popij wodą, no nic nie przyspieszę, czy ja będę jechał 40, czy będę jechał 50. To 20 sekund w to, a w to mnie kurde nie zbawi też, nie? Nie ma co pieklić, no. No to widzicie, no i tak to jest, no tak to zawsze jest, no. Jakby ktoś był na polu obok mnie z łychą, to by się to nie wydarzyło. Jestem z widłami do bel, dziękuję, Amba Fatima. Było i nie ma. No i tak zawsze jest, no co mam powiedzieć, cholera jasna.